Nie ukrywam, że chłopacy nerwowo podeszli do samego turnieju, mimo że gdzieś tam na początku fajnie zespołowo zaczęli grać. Gdzieś weszło w nich gdzieś tam ten stres, ta otoczka tutaj Mistrzostw Polski. Ciężko było zapanować nad tym, ale ostatecznie udało się wygrać cały turniej, a to jest najważniejsze mimo wszystko, że chłopacy się dzisiaj cieszą, że przyjechali, nie oszukujmy się, po pierwsze miejsce i udało się to utrzymać do samego końca. Jak na każdy turniej, na dobrą sprawę, w każdym turnieju chcemy zdobywać jak najwyższe miejsca, przede wszystkim wygrywać mecze, więc po prostu ja powiedziałem chłopakom, że to jest taki turniej, który praktycznie rozgrywamy gdzieś tam co tydzień, więc teoretycznie nie powinno być to dla nich nic nowego, ale jednak Football Academy Mistrzostwa Polski zrobiły swoje gdzieś tam tą sytuacją, że jednak ten stres się pojawił i faktycznie jestem dumny z chłopaków, że faktycznie dali radę do samego końca, że zdobyli to pierwsze miejsce.
Przede wszystkim duży szacunek dla tych chłopców, którzy wykonali kawał ciężkiej pracy, mnóstwo minut, potu, ciężkich momentów, które na końcu pozwoliły zająć pierwsze i drugie miejsce naszym zespołom, z czego można być tylko dumnym i po prostu wdzięcznym. To, jak ci chłopcy się rozwijają, jak idą do przodu i my możemy im w tym towarzyszyć, to jest dla nas największy sukces.
Tajemniczy może nie, bardziej sumienny trening, który jest ustrukturyzowany i po prostu robimy swoje na tych treningach, nie obijamy się, dajemy z siebie maksa i jak widać przynosi to efekty. Przede wszystkim <laughs> my będziemy dalej jeszcze ciężej pracować, to na pewno najistotniejsze z tych wszystkich rzeczy. No udowodniliśmy, bo tak naprawdę drugi raz zgarniamy pod rząd złoto, że na tym szczycie się utrzymujemy, a sztuką nie jest wejść na sam szczyt, tylko na tym szczycie się utrzymać.